Kurtka Geyser dwadzieścia jeden zero trzydzieści dwa to jest produkt, który szczerze mogę Wam polecić. E, Produkt, który wyszedł w kolekcji I D Identity jakieś pół roku temu i od razu trafił do mojej garderoby, więc mam taką kurtkę i używam na co dzień i za co ją doceniam. Na froncie mamy poliestrowe panele, które odpowiadają za termikę, również w górnej części ramion i w górnej części pleców. Reszta materiału to lekki, elastyczny materiał. W środku możemy włożyć tutaj takie dokumenty, y, do jednej z kieszeni. Kurtka jest bardzo lekka, bardzo mało miejsca zajmuje, jest ciepła i według mnie po prostu dobrze wygląda, niezależnie czy używamy ją do sportu, czy na co dzień. Jeżeli chcecie zakupić taką kurtkę dla swoich handlowców, dla podwykonawców lub sprezentować wa-, waszym klientom z waszym logo, żeby godnie reprezentowali waszą firmę, to myślę, że może być to coś idealnego.